Dzisiaj, 14 maja, miała miejsce konferencja Google I/O, najważniejsza konferencja Google w roku. Cała konferencja była poświęcona sztucznej inteligencji, AI, było odmieniane przez wszystkie przypadki we wszystkich produktach Google. Zostań ze mną, żeby usłyszeć skrót tych nowości. Zaczynamy! Najpierw powiemy sobie o tych wszystkich najważniejszych ogłoszeniach, jakie miały miejsce na konferencji, a potem zapraszam Was na urywki z tej konferencji w języku polskim dzięki Eleven Labs. Wszystkie ogłoszenia Google możemy podzielić na dwie kategorie. Te, które są dostępne już teraz oraz takie, które będą dostępne dopiero w tym roku, pod jego koniec bądź na początku przyszłego roku. Ulepszone zostały niemal wszystkie produkty, które oferuje Google i z których korzystamy na co dzień. Zaczniemy od nowych i ulepszonych modeli językowych, czyli Google Gemini. Potem przejdziemy do Google Search. Następnie zajmiemy się aktualizacjami w Google Workspace, czyli pakiecie biurowym od Google'a. No i na końcu trzy inne obszary działalności Google, czyli nowe modele generatywne, generujące dźwięk, wideo, zdjęcia oraz infrastruktura, czyli Google Cloud, a na końcu to, co wiele z Was ma w kieszeniach, czyli telefony z systemem Android. Zacznijmy od modeli Gemini, czyli konkurenta dla ChatGPT 4 i ChatGPT 4o, który został ogłoszony wczoraj. Po pierwsze, zwiększono okienko kontekstu do miliona tokenów. Jest to najwięcej na rynku. To znaczy, że jak konwersujemy z AI, to możemy dodać pliki typu PDF-y, wideo, obrazy do promptu tekstowego i używać tego jako kontekstu dla konwersacji. Milion tokenów to jest bardzo, bardzo dużo. Może się tam zmieścić cała trylogia Harry'ego Pottera. Drugie ogłoszenie dotyczące Gemini to wydanie nowego modelu Gemini 1.5 Flash. Ten model jest znacznie tańszy od poprzedniego modelu Google Gemini 1.5 Pro, ale ma służyć do bardziej wąskich zastosowań, gdzie kluczem jest szybkość działania i niska cena wykorzystania. Poza tym aktualizacji ma się doczekać aplikacja Gemini Advanced, czyli aplikacja AI dla płatnych użytkowników. Po pierwsze, do końca roku okienko kontekstowe ma zostać wydłużone do 2 milionów tokenów, co już jest wartością absolutnie porażającą. Druga sprawa jest taka, że dodano czy ulepszono obsługę w 38 językach. Miejmy nadzieję, że również w języku polskim. Co więcej, będziemy mogli wchodzić w interakcję głosową z czatem, tak jak ma to miejsce w aplikacji mobilnej ChatGPT i tak jak to widzieliśmy na konferencji OpenAI wczoraj. Tutaj znajdziesz link do skrótu z tej konferencji. To znaczy możemy przerywać modelowi, możemy wchodzić w emocjonalną rozmowę. Co więcej, zaprezentowano również możliwość tworzenia tak zwanych gems, co wygląda jak asystenci AI, których możemy tworzyć w ChatGPT. To znaczy jest to asystent, który ma predefiniowane instrukcje i będzie z nami wchodził w interakcję w określony sposób. Na przykład zawsze odpowiadał tak, jakby był piratem. Arr. Co więcej, zapowiedziano również coś, co się nazywa Project Astra. To taki asystent, którym Siri nigdy nie była, a miała być. Który widzi, słyszy, rozumie i jest w stanie nam pomóc w codziennym życiu. Przejdźmy zatem do nowości w Google Search. Przede wszystkim to, co zaprezentowano, to AI Overview, czyli zaraz pod okienkiem wyszukiwania mamy dostać podsumowanie wszystkich wyników w jednym, dwóch, trzech paragrafach. Na początku będzie to dostępne jedynie w USA, a potem ma być udostępnione także w innych krajach, miejmy nadzieję, że również w Polsce. To, co jest istotne w tym zakresie, to to, że nie ma być to proste podsumowanie, a jakby rozgałęziony research. To znaczy pytamy na przykład, jaki jest najbliższy żłobek mojego domu i wtedy z tyłu model Gemini rozpracowuje to zapytanie i robi różne searche, tak? Sprawdza, gdzie mieszkamy, sprawdza, jakie są żłobki, sprawdza, jaki jest ich rating, jaka jest ich ocena na Google, na przykład na Google Maps i dopiero wtedy zwraca nam odpowiedź, czyli to jest taki asystent researchu. Co więcej, zaprezentowano również funkcje, które mają nam pomóc w planowaniu przeróżnych rzeczy, czy to w planowaniu posiłków na najbliższy tydzień, czy też w planowaniu podróży. Każdy lubi podróżować, ale nie każdy lubi wyszukiwać wszystkie atrakcje po drodze, hotele, restauracje itd., itd. To ma zdjąć nam z barków to brzemię podróżnicze. Z innych istotnych ulepszeń do pakietu Google mamy Google Workspace, czyli pakiet Office od Google. Tutaj zaprezentowano nowego Gmaila, w którym będziemy mogli przywołać pasek boczny asystenta Gemini. Będziemy mogli przede wszystkim wyszukiwać lepiej maile, ale również od razu sporządzać odpowiedzi. Będziemy mogli porównywać zawartość maili w sposób taki naturalny, mówiąc językiem naturalnym, ale również Google zaprezentował coś nowego, czyli taką asystę. Jeżeli klikniemy w to okienko, to Google zaproponuje nam, na przykład jeżeli mamy paragon w naszym mailu, to zaproponuje nam, że wyszuka wszystkie paragony, stworzy nowy arkusz kalkulacyjny Te paragony, czy informacje z tych paragonów tam przeniesie i uporządkuje. Jeżeli spodoba nam się ta akcja, którą wykonał, będziemy to mogli łatwo przekształcić w automatyzację, która będzie działała w tle i będzie nam pomagała na co dzień. Poza tym mają zostać udostępnione transkrypcje dla Google Meet, czyli dla rozwiązania do spotkań online w 68 językach, czyli teraz będziemy mogli mieć spotkanie, a jego zapis znajdzie się na Google Drive, czy będziemy mogli do niego wrócić automatycznie. Do tej pory w języku polskim to nie działało. Zaprezentowano też coś futurystycznego, to znaczy wirtualny współpracownik AI. Będziemy mogli zdefiniować takiego współpracownika, co ma robić, do czego ma mieć dostęp. Ten współpracownik będzie dołączał na przykład do konwersacji w Google Chat i będzie nam mógł pomóc, przeszukując nasze dokumenty, przeszukując transkrypcje rozmów i tak dalej, i tak dalej. Będzie mógł się włączyć do rozmowy i spełniać swoje zadanie, czyli gdzieś przywoływać informacje, które są zakopane w firmowej bazie danych, czy są zakopane gdzieś w ustaleniach na jakimś spotkaniu gdzieś. To ma potencjał bardzo duży do wspomożenia pracowników biurowych, ale nie tylko. Myślę, że to jest bardzo, bardzo interesujący pomysł zapowiedziany na przyszły rok. Mieliśmy też ogłoszenia dotyczące nowych modeli generatywnych. Pierwszym z nich jest model Imagen 3, który podobno jeszcze lepiej generuje obrazki w Google. Ten model Imagen 2 miał pewne problemy, nie chciał oddawać historycznej dokładności, jeżeli chcieliśmy, żeby wygenerował nam na przykład podpisanie deklaracji niepodległości Stanów Zjednoczonych, to ta grafika musiała być różnorodna rasowo, co jednak nie jest zgodne z historyczną prawdą, więc zobaczymy, jak ten Imagen 3 będzie działał. Zwiększono fotorealizm kreacji i tak dalej, i tak dalej, czyli jest to jakiś krok naprzód. Następnym modelem, który zaprezentowano, jest Music AI Sandbox do tworzenia muzyki. Ostatnio jest to dosyć popularny temat. Mamy Suno AI kupione przez Microsoft, mamy też inne programy, które zaczynają nam generować muzykę, która jest całkiem niezłej jakości. Tutaj Google zaprosił na swoje wydarzenie muzyków, żeby pokazać, że jest to narzędzie dla muzyków, a nie ich zastąpienie, więc zobaczymy, jakiej jakości te nagrania będą. No i ostatnim modelem generatywnym był Veo, czyli generator wideo. Pokazano nam paręnaście kilkusekundowych klipów, więc trudno to jest ocenić, na ile te modele są dobre, ale z tego, co widzieliśmy, zapowiada się bardzo nieźle. Również tutaj zatrudniono reżysera, czy też kinematografa, który wykorzystuje to narzędzie pewnie właśnie po to, aby zachęcić twórców do korzystania kreatywnego z tych nowych narzędzi. Czekamy na to, jak to narzędzie będzie porównywane z Sorą od OpenAI, do której również nie mamy jeszcze dostępu. Jeżeli chodzi o infrastrukturę dostępną w Google Cloud Platform, zapowiedziano nowy procesor TPU, czyli Tensor Processing Unit, który jest odpowiedzialny za przetwarzanie zapytań do AI. Ma on ponad 4,5-krotnie zwiększyć szybkość przetwarzania. No i zapowiedziano również wdrożenie procesorów Blackwell od NVIDII, które naprawdę wyniki ma nieziemskie. Także możemy się spodziewać, że centra danych Google niedługo będą już oferować te nowe możliwości. Ostatnią ważną aktualizacją jest wdrożenie AI, wdrożenie Gemini na smartfonach z Androidem. Pierwsza sprawa jest taka, że zostanie poszerzona funkcjonalność Circle to Search, gdzie na telefonie z Androidem możemy zakreślić obrazek, tekst czy inne miejsce i wysłać to bezpośrednio do modelu językowego, wyszukiwać obrazem i tak dalej, i tak dalej. Także ta funkcjonalność ma zostać rozszerzona. Druga sprawa to wdrożenie Gemini jako takiego domyślnego asystenta AI na telefonie, który będzie miał świadomość kontekstu, czyli będziemy mogli, przeglądając PDF-a, zapytać Gemini o podsumowanie tego PDF-a, bądź też o konkretne informacje, które tam się znajdują, lub w innym kontekście możemy wygenerować zdjęcie i tego typu rzeczy. Także zostanie on jeszcze bardziej zintegrowany z telefonami z Androidem. No i ostatnia bardzo istotna sprawa, bo to idą telefony komórkowe w tym kierunku, to wdrożenie Gemini Nano, czyli ich najmniejszego modelu, jaki opracowali bezpośrednio na telefony komórkowe. Dlaczego to jest ważne? Ano dlatego, że taki model będzie działał szybciej, ponieważ nie będziemy musieli łączyć się z chmurą, żeby uzyskać odpowiedź czy wysłać zapytanie. To jedno, a druga sprawa to prywatność. Dane nigdy nie opuszczą naszego telefonu. Dlatego zaprezentowano tutaj bardzo ciekawą funkcjonalność, to znaczy podczas połączenia phishingowego, gdzie ktoś chciał oszukać rozmówcę, model ostrzegł rozmówcę, że to jest próba oszustwa i nie powinien podawać danych. Normalnie balibyśmy się, że ktoś podsłuchuje nasze rozmowy, ale jeżeli te dane są przetwarzane tylko i wyłącznie na naszym telefonie i nigdzie nie wychodzą poza niego, no to już więcej osób zdecyduje się na wykorzystanie takiej funkcjonalności. To wszystko, jeżeli chodzi o podsumowanie tej niezwykle interesującej konferencji. Pokazano znacznie, znacznie więcej niż we wczorajszym wystąpieniu OpenAI, jednakże wiele z tych rzeczy, które dzisiaj powiedziano, to są zapowiedzi i to, co dostaniemy. Pytanie również, ile z tych nowości trafi na rynek polski, a ile zostanie przez długi czas jedynie na rynku amerykańskim.
A teraz zapraszam Was na urywki z tej konferencji w języku polskim.
Cóż, dzięki wszystkim za przybycie. Jedną z najbardziej ekscytujących zmian w Gemini była ta w Google Search. W ubiegłym roku odpowiedzieliśmy na miliardy zapytań jako część naszego generatywnego doświadczenia wyszukiwania. Ludzie używają tego do wyszukiwania w całkowicie nowy sposób, zadając nowe rodzaje pytań, dłuższe i bardziej złożone zapytania. Przetestowaliśmy to doświadczenie poza laboratoriami i już jesteśmy, aby zobaczyć nie tylko wzrost użytkowania wyszukiwarki, ale również wzrost satysfakcji użytkowników. Z radością ogłaszam, że rozpoczniemy wprowadzanie tej kompletnie odnowionej wersji. Prezentację sztucznej inteligencji dla wszystkich w USA w tym tygodniu, a wkrótce wprowadzimy je w innych krajach. Uruchomiliśmy Google Photos prawie 9 lat temu. Od tego czasu ludzie używali tego do organizowania swoich najważniejszych wspomnień. Dziś to przekłada się na ponad 6 miliardów zdjęć i filmów przesyłanych każdego dnia. Ludzie uwielbiają używać zdjęć do przeszukiwania swojego życia. Z Gemini robisz to znacznie łatwiej. Załóżmy, że jesteś na parkingu, gotowy do zapłaty, ale nie możesz przypomnieć sobie numeru rejestracyjnego samochodu. Wcześniej mogłeś szukać zdjęć po słowach kluczowych. Następnie przewiń przez lata zdjęć w poszukiwaniu tego właściwego. Teraz możesz po prostu poprosić o zdjęcia. Zna samochody, które pojawiają się często, lokalizuje, który jest twój i podaje numer rejestracyjny. Ask Photos może również pomóc Ci przeszukiwać wspomnienia bardziej dogłębnie. Na przykład możesz wspominać pierwsze ważne wydarzenia z życia Twojej córki Łucji. Możesz zapytać, kiedy Łucja nauczyła się pływać. Możesz nawet przejść do czegoś bardziej skomplikowanego. Pokaż mi, jak postępy w pływaniu Lucji. Tutaj Gemini wychodzi poza prostą wyszukiwarkę. Rozpoznawanie różnych kontekstów. Od robienia kilku basenów, po nurkowanie z rurką w oceanie, do tekstu i dat na naszych dyplomach pływackich. A pakiety zdjęć zbierają to wszystko w podsumowanie. Możesz to naprawdę przyswoić i na nowo przeżywać wspaniałe wspomnienia. Wprowadzamy Ask Photos tego lata z większymi możliwościami w przyszłości. W ciągu ostatnich miesięcy wprowadzaliśmy Gemini 1.5 Pro z Long Context i Preview. Wprowadziliśmy serię poprawek jakościowych w tłumaczeniu, kodowaniu i rozumowaniu. Te aktualizacje zostaną odzwierciedlone w modelu od dzisiaj. Przetestuj już dziś Gemini 1.5 Pro z kontekstem miliona tokenów. Jest teraz bezpośrednio dostępny dla konsumentów Gemini Advanced i może być używane w 35 językach. Dzisiaj zwiększamy okno kontekstowe do 2 milionów tokenów. Zobaczmy, jak to ożywa za pomocą Google Workspace. Jako rodzic chcesz wiedzieć wszystko, co dzieje się w szkole twojego dziecka.
No dobra, może nie wszystko. Ale chcesz być na bieżąco. Gemini może Ci w tym pomóc. Teraz możemy poprosić Gemini o podsumowanie wszystkich ostatnich e-maili ze szkoły. W tle identyfikuje istotne e-maile, analizując nawet załączniki, takie jak pliki PDF. Otrzymujesz streszczenie kluczowych punktów i zadań do wykonania. Bardzo pomocne. Może byłeś w podróży w tym tygodniu i nie mogłeś uczestniczyć w zebraniu rodziców nauczycieli. Zapis spotkania trwa godzinę. Jeśli chodzi o Google Meet, zamierzam poprosić Gemini, aby podało Ci najważniejsze informacje. Grupa rodziców szuka wolontariuszy. Akurat będziesz miał wolne. Oczywiście Gemini może przygotować odpowiedź. Istnieje niezliczona ilość innych przykładów, jak to może ułatwić życie. Gemini 1.5 Pro jest dostępne dzisiaj w Workspace Labs, ale z modelem multimodalnym możemy zrobić znacznie więcej.
Notebook LM weźmie wszystkie materiały po lewej jako dane wejściowe i przedstawia je jako ożywioną dyskusję naukową dostosowaną do niego. Posłuchajmy.
Więc zanurzmy się w fizykę. Co mamy na dziś?
Zaczynamy od podstaw siły i ruchu. Co oczywiście oznacza, że musimy porozmawiać o Sir Isaacu Newtonie i jego trzech prawach ruchu.
Ach tak, fundamenty do rozumienia, jak obiekty się poruszają i oddziałują.
Ach tak, to właśnie tutaj multimodalność naprawdę błyszczy. Teraz wygenerowało to dyskusję audio na podstawie tego materiału tekstowego. I co niesamowite, mój syn i ja możemy dołączyć do rozmowy i kierować nią gdzie tylko chcemy. Kiedy stuknę dołącz.
Czekaj, mamy pytanie. Co tam, Josh?
Tak. Możesz dać mojemu synowi Jimmy'emu przykład z koszykówki?
Hej, Jimmy, to fantastyczny pomysł. Koszykówka to naprawdę świetny sposób, aby zobrazować siłę i ruch. Rozłóżmy to na czynniki pierwsze.
Dobra, więc na początek wyobraź sobie, że piłka do koszykówki po prostu leży na boisku. Nie porusza się, prawda? To dlatego, że wszystkie działające na nią siły są zrównoważone. Działanie grawitacji w dół
Całkiem fajne, prawda?
A co jeśli moglibyśmy zajść jeszcze dalej? To jedna z możliwości, jakie widzimy w agentach AI. Pozwólcie, że cofnę się i wyjaśnię, co mam na myśli. Myślę o nich jako o inteligentnych systemach, które wykazują rozumowanie, planowanie i pamięć. Są zdolne do myślenia o kilku krokach do przodu. Praca na różnych oprogramowaniach i systemach, wszystko po to, by coś załatwić w Twoim imieniu i co najważniejsze, pod Twoją kontrolą. Jesteśmy na bardzo wczesnym etapie i przez cały dzień będzie można zobaczyć fragmenty naszego podejścia. Ale pozwól, że pokażę Ci, nad jakimi przypadkami użytkowania ciężko pracujemy. Zacznijmy od zakupów.
Kupowanie butów jest całkiem fajne, a zwracanie ich, gdy nie pasują, już mniej. Wyobraź sobie, że Gemini może wykonać za ciebie wszystkie te kroki. Szukam w twojej skrzynce odbiorczej potwierdzenia zakupu. Lokalizuję numer zamówienia z twojego e-maila. Wypełnianie formularza zwrotu, a nawet umawianie odbioru. To znacznie łatwiejsze, prawda?
Dzisiaj przedstawiamy Gemini 1,5 Flash. Flash to lżejszy model w porównaniu do Pro. Zaprojektowany, by być szybkim i kosztowo efektywnym na dużą skalę, utrzymując przy tym zdolności rozumowania multimodalnego i przełomowe długie konteksty. Flash jest optymalizowany pod kątem zadań, gdzie najważniejsze są niska latencja i efektywność. Od dzisiaj można używać 1,5 Flasha i 1,5 Pro z maksymalnie milionem tokenów w Google AI Studio i Vertex AI. Programiści mogą zapisać się, aby wypróbować 2 miliony tokenów. Bardzo, bardzo nas cieszy, co wszyscy stworzycie dzięki temu. A o Flashu usłyszycie za chwilę więcej od Josha. Jesteśmy bardzo podekscytowani postępami, jakie do tej pory osiągnęliśmy z naszą rodziną modeli Gemini, ale zawsze dążymy do jeszcze większego przesuwania granic możliwości. W każdym momencie trenujemy wiele różnych modeli i używamy naszych największych i najmocniejszych, aby pomagać w nauczaniu i szkoleniu modeli gotowych do produkcji. Razem z opiniami użytkowników to przełomowe badania pomogą nam stworzyć niesamowite nowe produkty dla miliardów ludzi. Na przykład w grudniu podzieliliśmy się wizją przyszłości interakcji ludzi z multimodalną sztuczną inteligencją i jak to ostatecznie doprowadzi do stworzenia nowego zestawu transformacyjnych doświadczeń. Dziś mamy kilka ekscytujących nowości do podzielenia się na temat przyszłości asystentów AI, które przedstawiamy. Przywołuję projekt Astra. Od dawna chcieliśmy stworzyć uniwersalnego agenta sztucznej inteligencji, który może być naprawdę pomocny w codziennym życiu. Oto film z naszego prototypu, który, jak zobaczymy, składa się z dwóch części. Każda część została nagrana za jednym podejściem na żywo.
Dobrze. Przeprowadźmy kilka testów. Powiedz mi, kiedy zobaczysz coś, co wydaje dźwięk?
Widzę głośnik, który wydaje dźwięk.
Jak nazywa się ta część głośnika?
To jest głośnik wysokotonowy, który produkuje dźwięki o wysokiej częstotliwości.
Co mogę tu dodać, żeby ten system działał szybciej?
Dodanie pamięci podręcznej między serwerem a bazą danych może poprawić szybkość. Co ci to przypomina?
Kot Schrödingera.
Jest kot. Spójrzmy, jak nasze innowacje pomagają ludziom wprowadzać nowe, kreatywne pomysły w życie. Dzisiaj jestem bardzo podekscytowany, że mogę przedstawić Imagine 3. To nasz najbardziej zaawansowany model generowania obrazów do tej pory.
Imagen 3 jest bardziej fotorealistyczne. Dosłownie możesz policzyć wąsy na jego pysku.
Dziś z radością ogłaszam nasz najnowszy, najbardziej zaawansowany model generatywny wideo o nazwie Veo. Veo tworzy wysokiej jakości filmy w rozdzielczości 1080 pikseli z tekstów, obrazów i poleceń wideo. Może uchwycić szczegóły Twoich instrukcji w różnych stylach wizualnych i filmowych. Możesz poprosić o coś takiego jak ujęcia lotnicze krajobrazu lub przyspieszenie czasu i dalej edytować swoje filmy, używając dodatkowych poleceń.
O 0,7 raza lepsza wydajność obliczeniowa na chip w porównaniu z poprzednią generacją. To nasz najbardziej wydajny i zaawansowany TPU do tej pory.